I teraz, czyli tak, cybernetyka to jest y, nauka o sterowaniu, dlatego też pewnie cybernetyka często może być kojarzona właśnie jako nauka o sterowaniu w kontekście maszynami, robotami i tak dalej, chociaż zakres szerszy, bo cybernauka to o sterowaniu w ogóle, więc tak samo może być społeczeństwem i tak dalej. Skupmy się na tym pewnie takim polskim wątku, no bo tutaj e, chyba obaj uważamy, że to jest ten obszar, gdzie, gdzie faktycznie Polska ma się czym pochwalić. No i tutaj pojawia nam się profesor Marian Mazur.
No ale w jego karierze naukowej przeszkadza wojna. Tak? Podczas wojny, okupacja, wiadomo, że możliwości rozwoju, interakcji z innymi naukowcami są dużo mniejsze, ale to nie przeszkadza mu, żeby właśnie już myśleć nad cybernetyką. Z tego co wiem od jego ucznia, docenta Józefa Koseckiego, już w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku miał bardzo zaawansowane przemyślenia i, i pracę na temat cybernetyki, która została zniszczona w Powstaniu Warszawskim. Jest kwestia taka, że nasz tutaj wschodni wtedy połączony organizator okłada cybernetykę anatemą. Mogą sobie bawić się tym oni, ale u nas nie, jako burżuazyjna nauka zachodnia. I profesor Mazur musi siedzieć, jakby to powiedzieć, we własnym towarzystwie i rozwijać to twórczo.